Cześć, witajcie, z tej strony Sebson i chciałbym od razu na początku filmiku przeprosić Was, że nie było tak długo, bardzo długo filmów, ale teraz właśnie będę robił filmy z różnych gier, ale będzie większej fify. I właśnie zostawcie łapę i suba, bo trochę tam spadło, bo chyba 202 jest subów, a było 206, więc no, zostawcie z dzwonem najlepiej i łapę w górę. A dzisiaj chciałbym Was się zapytać, żebyście pod tym filmem napisali, czy chcecie, żeby zrobić taki turniej w fifie, że ja będę grał i taki filmik 20-minutowy co dwie gry na przykład będę grał. Na przykład takie eliminacje, potem towarzyskie mecze i to wszystko, a potem turniej. Napiszcie, czy chcecie. Bo live'y teraz będą z FIFA też, tak co 2 dni, a film bym mógł codziennie wrzucać właśnie z tych eliminacji na tym Mistrzostwa Świata, jakby tak do tej FIFA i tak, bo dużo ludzi tak robi, ale to już dawno robili, <laughs> ale teraz bym mógł zrobić, więc napiszcie, czy chcecie. Mi się wydaje, że mogłoby takie coś być, ale to od was zależy. Dzisiaj może jeszcze zrobię live'a, ale to pod wieczór już, lecz nie wiem. <laughs> Ale jutro raczej zrobię odcinek albo live'a, więc musicie napisać tak albo nie. A jak nie będzie nic, no to nie. Albo tak, to ja już decyduję. Dobra, to no, tyle chciałem wam powiedzieć. Napiszcie pod tym filmem. A jak nie będzie dało się pod tym filmem, to jakimś innym, to ja będę sprawdzał. Chociaż żeby jeden głos był tak albo nie, więc no, chcę po prostu wiedzieć. Więc dziękuję wszystkim i widzimy się już jutro, kiedy będzie live, więc pa, albo odcinek.